Na kondycję nauki każdego kraju wpływa nie tylko to, w jakich warunkach pracują naukowcy, ale już jak dobrze przygotowani do przyszłej pracy absolwenci opuszczają mury uczelni. Żeby to przygotowanie było jak najlepsze, uczelnie muszą stawiać na aktualne kierunki kształcenia i jak najwięcej praktycznej wiedzy. W dzisiejszym programie odwiedzimy dwa nowoczesne centra kształcenia, w których zajęć studenci wprost nie mogą się doczekać.
Słuchajcie, dziewczyny, mamy zatrzymanie krążenia. Od razu po nas pierwszy strzał, to możemy więcej tego. Mamy to? Dobra, mamy to.
Spokojnie, to co Państwo przed chwilą widzieli, to nie jest nagły przypadek medyczny ani powikłanie po operacji, tylko symulacja, bo jesteśmy w Centrum Symulacji Medycznej Uniwersytetu Medycznego w Poznaniu. To tutaj studenci szkolą się z sytuacji, których na co dzień nie zawsze udaje im się doświadczyć podczas praktyk w prawdziwym szpitalu. A bywają to momenty niezwykle gwałtowne i stresujące. Jak możliwa jest taka symulacja? Wszystko dzięki temu panu. Albo pani. To symulator pacjenta SimMan. W zależności od potrzeb może być kobietą lub mężczyzną. Kaszle, jęczy z bólu, poci się, ma drgawki, a nawet krwotok. Może też mówić.
No właśnie, wie pan co, w tej klatce piersiowej mnie tak dusi.
Manekin można zaintubować, pobrać mu krew lub podać dożylnie leki, wykonać masaż serca i defibrylację. Dzięki SimManowi w Centrum Symulacji Medycznej Uniwersytetu Medycznego w Poznaniu w bezpiecznych warunkach dla studentów i potencjalnych pacjentów adepci zawodów medycznych mogą ćwiczyć udzielanie pomocy w sytuacjach nagłych, czyli takich, których nie da się zaimprowizować z udziałem żywego człowieka.
Ci studenci, którzy często są w, w szpitalach przez parę godzin, nie mają takiego kontaktu z sytuacjami zagrożenia, które często się odbywają na przykład w środku nocy. Dodatkowym plusem jest to, że jeżeli coś zrobią błędnie, źle, a trzeba pamiętać, że wszyscy jesteśmy ludźmi, wszyscy popełniamy błędy, to wtedy ten błąd w najgorszym przypadku spowoduje zgon naszego manekina.
Żeby nie dopuścić do takiej sytuacji, studenci podczas zajęć muszą wykonać dokładnie te same czynności, co w przypadku normalnego pacjenta w szpitalu, czyli odpowiednio zebrać wywiad, zbadać pacjenta, zlecić jego podstawowe badania, a później na podstawie wszystkich uzyskanych informacji postawić trafną diagnozę i zastosować odpowiednie leczenie.
Podczas zajęć w rolę pacjenta wciela się wykładowca, który cały scenariusz symulacji śledzi z zalustrzanej szyby i przy pomocy podglądów z kilku kamer umieszczonych w sali pacjenta. Dzięki temu prowadzący może na bieżąco reagować na zachowanie studentów i modyfikować scenariusz. Wykładowcy na bieżąco wprowadzają też utrudnienia, które mają stawiać kolejne wyzwania przed przyszłymi lekarzami, niekoniecznie bezpośrednio związane z ich wiedzą medyczną.
Możemy tutaj e, ćwiczyć też różne aspekty, czy, czy mm, przepracowywać różnego rodzaju aspekty e, etyczne, niejasne sytuacje, e, konfliktowe, kwestia jakichś e, trudnych pacjentów, trudności komunikacyjnych właśnie, czy w zespole. E, Pozwala to też na e, ćwiczenie umiejętności przewodzenia w grupie, e, odpowiedniego podejmowania decyzji.
Mimo że wszyscy uczestnicy zajęć wiedzą, że cała sytuacja dzieje się na niby, to duży realizm symulacji z udziałem Simmena wywołuje u studentów bardzo silne emocje, niekiedy identyczne z tymi w kontakcie z żywym pacjentem.
Jest skok adrenaliny, e, jednak ca- ka- każdy z nas ma takie mm, poczucie, że <laughs> trzeba uratować tego pacjenta mimo wszystko.
Że chcę mu pomóc.
Każdy robi co w jego mocy.
Dopiero później, kiedy człowiek patrzy z perspektywy czasu, widzi, co mógłby poprawić, e, jakie ma braki, e, co mógłby zrobić lepiej.
Możemy to poczuć na własnej skórze, jak czują się lekarze podczas takich nagłych sytuacji.
Często widzę, że oni są tak, jeżeli coś złego zrobili, zdołowani, nie złego, tylko w sensie błędnego, że spotkałem się nawet z tym, że jedna studentka płakała. Jedna osoba też powiedziała, że dzisiaj zabiłem pierwszego pacjenta w moim życiu i nigdy tego nie zapomnę. I trzeba się cieszyć, że takie coś odbywa się w warunkach symulowanych, czyli bezpiecznych.
Każda symulacja jest nagrywana, a po jej zakończeniu odtwarzana i dokładnie analizowana przez wszystkich uczestników i wykładowcę. Dopiero tutaj studenci dowiadują się, czy i jakie popełnili błędy. Początki przygody z symulacją bywają trudne, ale z czasem studenci coraz chętniej odwiedzają centrum.
Studenci uwielbiają zajęcia w Centrum Symulacji i, i oni po takim początkowym może zwątpieniu w swoją dotychczasową wiedzę i umiejętności przy każdych kolejnych zajęciach faktycznie dostrzegają, że im, idzie im coraz to lepiej i, i widzą efekty, widzą progres, e, stają się pewniejsi.
Świetnie nas to przygotuje do przyszłych wyzwań i zadań, które nam postawi praca.
Uważam, że to jest bardzo dobra lekcja. Także możemy zobaczyć, jak nasze decyzje, które my podejmujemy, jakie mają, jaki mają wpływ tak naprawdę na pacjenta. Nawet, nie, nawet gdy niekoniecznie jest prawdziwy.
Zostawiamy niezwykle ważne, ale dość przyziemne tematy medyczne i na chwilę wznosimy się nad ziemię. Dosłownie, ale niekoniecznie samolotem.
To pomieszczenie do złudzenia przypominające kokpit samolotu to symulator lotu Politechniki Poznańskiej z pełnymi wrażeniami ruchowymi. Można na nim trenować lot w samolocie z silnikiem tłokowym i odrzutowym w różnych warunkach atmosferycznych. Urządzenie odwzorowuje też ponad tysiąc lotnisk. Symulator doświadczonym pilotom może służyć do trenowania komunikacji w załodze lub lotu wyłącznie na podstawie odczytów przyrządów. Dla początkujących pilotów to tańsza i bardziej wygodna możliwość zapoznania się z budową i działaniem samolotu.
Z wiadomych względów nie wszyscy mogą latać prawdziwymi samolotami, chociażby ze względów na problemy zdrowotne czy koszty. Wszystkie tak zwane kokpity samolotów są identyczne, bo to jest tak zwany glass cockpit. Wobec tego, jeżeli student czy adept lotnictwa nauczy się na tym symulatorze, to jak wejdzie do każdego innego symulatora, to się będzie czuł jak w domu.
Symulator drugim domem będzie dla studentów specjalności pilotaż na nowo otwartym kierunku lotnictwo i kosmonautyka. Poza pilotami uczelnię opuszczą specjaliści z kilku innych dziedzin związanych z lotnictwem.
Będą cztery specjalności. Pilotaż statków powietrznych, transport lotniczy, bezpieczeństwo i zarządzanie lotnictwem oraz silniki lotnicze i płatowiec.
Na potrzeby nowego kierunku uczelnia utworzyła Centrum Kształcenia Lotniczego już sześć lat temu. Wtedy w ramach transportu zaczęły też funkcjonować dwie pierwsze specjalności lotnicze, a na terenie kampusu powstały pierwsze lotnicze laboratoria, wyposażone między innymi w symulator szybowcowy i tunel aerodynamiczny. Oczywiście do nauki pilotażu w infrastrukturze centrum nie mogło zabraknąć też samolotów. Uczelnia kupiła samolot szkoleniowy z lin, akrobacyjny ekstra oraz trzy szybowce. Na tych maszynach już za około dwa lata pierwszych kilkunastu studentów pilotażu będzie się uczyć latać. Uprawnienia pilota liniowego, czyli tak zwana licencja A T P L, którą zdobędą podczas studiów, umożliwi im rozpoczęcie pracy bezpośrednio po ukończeniu nauki.
Jest to A T P L Frozen, zamrożona taka licencja, po prostu będą musieli potem jeszcze wylatać większą liczbę godzin. To takie szkolenie do A T P L-a kosztuje około dwieście pięćdziesiąt do trzystu tysięcy złotych. Nie oszukujmy się, nie każdego stać na takie szkolenia, tym bardziej studenta.
Poznań stał się jedynym ośrodkiem szkolącym pilotów w zachodniej części kraju. Na decyzję władz uczelni o uruchomieniu studiów związanych z lotnictwem miały wpływ zapotrzebowanie rynku pracy, a także lokalizacja.
Ten rynek gwałtownie rośnie, bo samych samolotów jest zamówionych na, w ciągu najbliższych tam pięciu lat około dziesięć tysięcy i, i do tego muszą być wyszkolone załogi, czyli razy cztery. No jest duża grupa pilotów.
Bazy lotnicze, które, z którymi mamy kontakt, to znaczy myślę o wszystkich wojskowych bazach w Krzesinach, y, oczywiście w Powidzu, w baza w Świdwinie czy w Mirosławcu. To jest wszystko relatywnie blisko Poznania.
Mam nadzieję, że po dzisiejszym programie są Państwo tak jak ja przekonani, że studiowanie dziś na polskich uczelniach to już nie tylko mało atrakcyjne zakuwanie treści podręczników. Na dziś to już wszystko. Zapraszam na kolejne odcinki.